Wow. On do zombie strzela. To cały czas jest chyba ten Vanadium Gaming. Tu... Myślałem, że tu zombie się czołga. Znaczy czołga. Że gdzieś tu idzie, ale... Dobra, wiecie co? Ja się zmienię pozycję. <laughs> Uszczelę tylko tego zombie. Ała. Fuck, krwawie. Bandaż. Zabandażuj się. Już? Okej, dobra. Spadam stąd. Bo tu zombie już do mnie się dostało. Nie, czy, zmień szybko na snajperkę. Tam ktoś biegnie. Ja pierdolę. Ale sprint. Ale sprint. Fuck. No dobrze, że mogę przeładować w biegu. Mamy ostatnie piętnaście naboi. O, ale koleś wziął sobie. Dobra, biegniemy na górkę. Okej, padł. Dostał. No właśnie na górę. Szybciej. Na glebę. Ale ich powystrzelał, kurde. I zapadł się w podziemie. Czy już go w ogóle nie widać? Słyszę go cały czas, gdzieś w mieście jest. Pytanie tylko, czy ucieka przed zombiakami, czy czegoś szuka.
Udało mu się uciec, z tego co widzę, od tej chmary zombie. Hmm. Kurde, chyba z tamtej, z tamtego miejsca byśmy mieli lepszy wgląd na okolice. Tak to widzę tylko tą część miasta. A tamta jest dla mnie nieznana w ogóle. Tak więc... Dobra, biegniemy. Im szybciej, tym lepiej. Miejmy nadzieję, że jakieś... Jezu, myślałem, że to zombie tam tyle biegnie. A to był płot po prostu. A, czyli widzę, że czas jest taki jak w prawdziwym życiu. Mamy jeszcze pięć naboi. Dobra, tu już po cichutku. Tu już się mogę pod-, podczołgać do punktu widokowego. Co to było? Coś tu jest? Mignął mi... O, tam. Człowiek. To mnie pokazuje? Czy ktoś tam jest na serio? Nie no, tu jest spokój. Zombie sobie chodzą. Jakby nigdy nic. Ale ten... Jak on się nazywa? Vanadium Gaming. O. Skąd? Znaczy gdzie? Po cichutku. Odpocznij sobie szybko. Ciekawi mnie tylko jedna rzecz, czy on pokusi się po... o to miejsce. Mi to wyszło na dobre.
O kurde. To brzmiało jak potężna snajperka. Kurde, teraz żałuję, że zmieniłem tą pozycję. Na serio. Zaryzykuję. Bo muszę... Znaczy muszę, nie muszę, ale mógłbym w tym momencie uciec stąd. Hmm. Ja zamyk... Kurde. Czy zabiję tego zombiaka? Wiem już na pewno, że... O, trochę się pod krzaczek cofnę. Żeby być w cieniu. Jeszcze troszkę. Okej. On może też tyłem wyjść. Ale zobaczymy na tego zombiaka. Jak ten zombiak zginie, to znaczy, że jest w środku. Ten sobie przez drzwi przejdzie pewnie. No. Nie no. Dwa zombie tam chodzą. Jest spokój. Cisza. Czyli tak jakby albo pobiegł już. Uciekł stamtąd. Albo gdzieś tam siedzi jeszcze. O Jezus. Ile tam jest zombie? Czy wy to widzicie? Patrzcie na to. Ja pierdzielę. What the fuck. On chyba gdzieś w środku siedzi. To ja z tej skorzystam z okazji i spróbuję się udać na jakiś wyższy punkt wi- widokowy.
Bo równie dobrze mógłbym tam wbie- pójść po prostu, ale no... Z tego co widzę, tyle zombie tam, to nie chce mi się po prostu. Kurde, no nie widzę tutaj zbytnio samego wejścia, co prawda. Ale mamy wgląd na okolice. Czyli jak wyjdzie przodem, to będę go widział. A również jak wyjdzie tyłem, to też go będę widział, bo po prostu to jest taka otwarta, otwarty obszar trochę. Gdzie one biegną? Czy on jest w... tutaj? Tak, on chyba tam jest. Teraz pytanie, czy to jest dwóch graczy? Jezu, ile zombie ściągnął. Chyba z całego miasta. Nie, strzela dalej. A te zombie tam dalej biegną, więc... Wiemy przynajmniej, gdzie on jest. Zawsze jakiś plus. Gdzie te zombie biegną? A, fucking hell. On chyba strzela z tego sam z tej samej broni co ja. Tak mi się wydaje. Mam ochotę go zabić, ale kurde. Ze snajperki nie jestem zbyt dobry w DayZ strzelaniu, ale... Kto wie, kto wie. Wow.
No, wziął sobie dużo tych rzeczy. No ja mam jeszcze w plecaku chyba. Tak, nie. Nie wziąłem tego. What the fuck. Wziąłem same naboje. Boże. <laughs> Jaki fail. Tam jest pięćset metrów. On siedzi w którymś budynku. Podejrzewam, że tutaj. Ja bym tutaj się schował. Tym bardziej, że to daleka odległość nie jest. Tak. Miałem... Miałem zwiedzać Elektrozawodsk, a kampię w miejscu. <laughs> Tak. Korci mnie, wiecie co, żeby wrócić tutaj do tej fabryki. E, wziąć e, A K S a albo R P K i, zaryz i zaryzykować e, pójścia tam. Ale wiem, że to się źle skończy dla mnie. I wolę chyba tutaj zostać. Dobra, ale nie ma co tak w miejscu kampić. To też jest bez sensu. Tu będziemy mieli wgląd na wejście chyba szpitala. No. Jedno chyba z dwóch. Bo tu jest wejście. I z drugiej strony. Tak więc... Hmm. Napiszę na... Tylko którym to się pisało teraz. Napiszę, że go widzę. No w sumie widziałem go. Co, co prawda. Ciekawi mnie, co to jest.
Które powystrzelał wszystko. Tam coś biegło. A te zombie to gdzie? U. Kurde. Ja. Ostatni nabój. W komorze mamy. Dobra, wiecie co? Przeładuję sobie. I trochę się szybko przesunę, aby widzieć wejście do tego, tego. Chyba coś chciał mówić. <laughs> Ja już miałem tyle okazji, żeby go zdjąć, że to jest po prostu porażka. A że ja nie potrafię jakoś, nie wiem, zobaczyć jak ta kula, znaczy zobaczyć. <clears throat> Nie potrafię wycelować z tej snajperki, to po prostu tak już jest. Hmm. Coś mi tam przebiegło. Kurna. Tu zombie. Tu. Ja, było blisko. Kurwa, tu zombie stoi. <laughs> Ale beka. Z- zmieniaj to szybko na ten pistolet. Hmm. Czy on do mnie strzela?
Teraz lipa, bo nie... Lipton, bo nie wiem, gdzie on jest. Tam pobiegł. Nie. Kurde, musiał. Fuck, przoduj to szybko. Głupi liść. No co za... Okej. Dobra, wiem, że krwawi. Yy, to gdzie on tu jest? Hmm. Kur. Wow! To f... Menda. O, nie trafił mnie. Raczej mnie zauważył. Ale dobra. Pocieszam się faktem, że raz dostał <laughs> ode mnie. O Boże, o Boże. Tak. I koniec z amunicją. Kurde. Przez... Gdyby nie było tych zombie tutaj w okolicy, to by było fajnie. O! O fuck. No. Tam krowa jest? Ale tu zombie. Lol.
A, skręcił. Kurwa. Dobrze, że jeszcze nie krwawię. Dobra, będę musiał go ubić tak o, w ten sposób. Ale dobra, zjedzmy sobie. To nam też trochę krwi doda. Pieczone mięsko. Ale jak widzicie, <laughs> nie myliłem się z faktem, że jestem słabym snajperem. Wiecie, gdzie on był? Tam był wtedy. No widzę go, ale stąd, jak jest w bliższej pozycji, nie potrafiłem do niego strzelić. Teraz już tym bardziej. To jest dalej ten sam, dalej. Zabiłem go? No jasne. Zabiłem go! Jest! <laughs> Ale beka. Nie wierzę. Zabiłem go. Ja pierdziule. Dwa razy został zabity. Ja nie wierzę. Jest. Udało się. W końcu. W końcu, po tylu próbach, tylu niecelnych strzałach, udało mi się zabić go. Jest. Jest. Dobra. Tym miłym akcentem zakończymy odcinek. E, to będzie, miał być drugi odcinek, ale z-, widzę tego, że wyszło tu ponad chyba, go-, chyba godzina materiału. Podzielę to chyba na trzy albo cztery odcinki. Tak więc... Jest, udało się go zabić. W końcu. <laughs> Pierwszy raz udało mi się kogoś zabić ze snajperki i to z takiej odległości. Pięknie. Dobra. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że wam się podobało, chociaż wiem, że przez większość tych odcinków kampiłem w miejscu, ale... Ale udało się kogoś zabić. Przy tym nie zginąć, tak więc... Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym razem. Narka.